Hej, mam na imię Lisa i nagrywam dla Was odcinek o rzeczach z Temu do szkoły. Ogólnie są to takie tylko najważniejsze. Inne rzeczy z Temu pokażę Wam na innym odcinku później. Bo jeszcze nie przyszły inne rzeczy z Temu, reszta. Ogólnie tu mam mało, ale pozamówiłam jeszcze rzeczy do szkoły, do piórnika. Jeszcze mam, napiszcie w komentarzu, czy mam o nich jeszcze zrobić filmik, jeśli ten się Wam spodoba. Zostawcie subika i lajka. I napiszcie w kom. I napiszcie też w kom, czy chcecie o innych rzeczach z Temu, które nie są do szkoły. Napiszcie w kom. I no, maskę ubrałam, bo nie mam nic innego do zakrycia twarzy, więc proszę nie śmiejcie się i nie wyzywajcie w kom. O, no i teraz chyba możemy zaczynać. Zaczynamy od piórnika. Piórnik jest taki zielony. Taki, nie wiem jak to powiedzieć, taki blady zieleń. Ogólnie to, nie wiem czy widzicie, to i to jest od plecaka w zestawie, więc fajne. Mamy takie dwa przegródki. Ogólnie tutaj mogę otworzyć. To jest takie przezroczyste. To są dwa, jedna przegródka taka mała. Tu mamy jeszcze takie dwa. Nie wiem czy widzicie. Takie dwa. I jeszcze mamy tutaj taką dużą. Tu ogólnie nie ma więcej przegródek, ale dobry piórnik, jest mały, więc nie wiem czy mały, no wiecie, taki jest. Duży nawet, ale nie wiem czy zmieszczę w tym moje wszystkie rzeczy. Okej, teraz może zaczniemy od długopisów, bo mam. Okej, mam długopisy z żabą, też zielone. Mam ich raz, <laughs> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam sześć długopisów z żabami. Z żabą, wiecie. Więc no, pokażę wam je. Ogólnie tak wyglądają. Tego już zdjęłam. A nie, nie zdjęłam. No dobra, tak to wyglądało. Taki, ma tutaj czarny tusz. Patrzcie, takie. Takie są. Małe nawet. No ale przydadzą się do pisania. Takie z takim wzorem żab. I mam ich ogólnie takich sześć.
Napiszcie w ogóle w kom, czy macie te same długopisy, widzieliście albo macie. Napiszcie w kom, czy widzieliście albo macie takie same długopisy, piórnik i plecak, który za chwilę Wam pokażę. Poczekajcie. Ogólnie mam taki sam kolor, blady, zieleń, jak piórnik. Ale wiecie, kocham zieleń i taki chciałam, blady. On jest taki piękny ogólnie, taki duży jest bardzo i dużo przegródek. Zaraz Wam je pokażę. Okej, no to jest to tak. Tutaj mamy taką przezroczystą. Taką. Jezu. Taką. I taką większą. Tutaj. Taka jedna. I taka duża tutaj, większa. Jest jeszcze większa. Patrzcie. Mam tutaj taką dużą jeszcze. Taki środek. Patrzcie. Ogólnie jest tutaj taka przegródka jeszcze. Tutaj będzie mój piórnik chyba. I patrzcie, tu są... O Jezu. Tu mamy, w tym mamy jeszcze takie dwa przegródki. Więc myślę, że mi się to wszystko tutaj zmieści. Ogólnie tych przegródek jest 8 przegródek, więc bardzo dużo. Ogólnie zapomniałam wam powiedzieć, bo to jest jeszcze ta. Jeszcze te tutaj przypinki. Chyba ma bubble tea. Czekaj. Tak, to jest bubble tea. I taki ogólnie jest mój plecak. Za chwilę wam pokażę, jak na mnie leży. I teraz pokażę wam jeszcze rzeczy, dwie rzeczy, które były do plecaka. Czekajcie. Ogólnie była taka karteczka, tylko dla ładności w plecaku, ale ogólnie mi się przyda. Czekajcie, albo za chwilę. I mam jeszcze takiego misia, taką zawieszkę tutaj. I ogólnie pokażę wam, jak to wyglądało na obrazku z tymi wszystkimi dodatkami. To wyglądało o tak. Jeszcze z tamtymi innymi przypinkami, to ogólnie one były gdzie indziej, ale ja wolałam je tak wstawić. To jest mój plecak i teraz pokażę wam, jak on na mnie leży. Tylko zamknę wszystkie przegródki. Ogólnie to tak wygląda. Wiem, nie widać za bardzo, ale mamy jeszcze o tak to wygląda. I ogólnie to jest mój plecak szkolny. Tak to wygląda.
Myślę, że będę go nosiła, na pewno. No i to jest mój plecak. Ściągnę go. Jezus. No to piszcie w końcu, mam nagrać o tych rzeczach innych z temu, co zamówiłam nie do szkoły. A innym razem napiszcie też w kom, jakby teraz pod tym filmem, piszcie też, czy mam zrobić o tych innych rzeczach ze szkoły, jeśli wam się podoba, do szkolnych, jeśli wam się podobał ten filmik. Dajcie like i subskrypcję. A teraz pa pa! O Jezu, zapomniałam włożyć tutaj. No to na razie jeszcze nie papa, bo muszę włożyć długopisy do piórnika. Włożyć je do plecaka. Czekajcie. Ale zapomniałam. Żeby leżał tutaj plecak. No to teraz! Czekać. Sorry, wiem, że mam już kończyć, ale co chwilę zapominam. Okej. No to teraz pa pa!